Dzień dobry. Chciałbym Państwu zaprezentować dzisiaj dosyć ciekawe rozwiązanie, jeżeli chodzi o firmę Base. But dedykowany do zakładów pracy, gdzie są używane detektory metalu, ponieważ w tym bucie nie znajdziemy żadnego elementu, który jest metalowy. Podnosek slimcap kompozytowy dzięki swojej konstrukcji ma większą tęgość w tym bucie, jest szerszy, jest więcej miejsca na palce. Podeszwa, w której została ukryta wkładka antyprzebiciowa, została wykonana z kewlaru. Podeszwa o pojedynczej gęstości poliuretanowej z bieżnikiem, który świetnie zachowuje się również w wilgotnych pomieszczeniach, w wilgotnym środowisku. Materiał techniczny, który został właśnie wydrukowany, charakteryzuje się dodatkowo tym, że nie przyjmuje wilgoci, nie przyjmuje wody. Dzięki technologii drukowania nie posiada ten but żadnych szwów, więc jest o tyle wygodne, że nie ma możliwości zaczepienia, zahaczenia o elementy wystające gdzieś w zakładzie pracy. No i podczas tej pracy tego buta nie dochodzi do zniszczenia, przeszyć, łączeń materiału. Jedyną rzeczą, która jest tutaj naszyta, jest to element wzmacniający część tylnią, czyli trzymającą tutaj tego buta, żeby nie dochodziło tutaj do załamania, do zniszczenia. But, który został, tak jak wspomniałem, górna część wydrukowana, połączona z podeszwą, została połączona poprzez trwałe szycie. Bardzo lekki, oddychający. Tu zastosowano również specjalne wyściółki, tak zwane smellstop, które powodują, że ta wilgoć odprowadzana jest z tego obuwia. Wkładki, które zostały zastosowane w tym bucie, ja już pozwoliłem sobie wcześniej wyciągnąć ze specjalną perforacją, kanalikami, które dzięki temu podczas pracy, podczas chodzenia jest wypychane powietrze do góry. But w klasie S3, czyli tak jak wspomniałem na samym początku, z wkładką antyprzebiciową, odporność na absorpcję wody do godziny czasu. Warto przyglądnąć się i warto dbać o swoje nogi i o swoje stopy, jeżeli jest tego typu możliwość dopuszczenia takiego modelu buta do pracy. Zachęcam Państwa bardzo serdecznie z racji tego, że jest bardzo miękki i elastyczny, niezwykle wygodny i lekki, co jest najważniejsze chyba podczas chodzenia. Zapraszam.